Jestem Olga Stachowiak. Chodzę do drugiej klasy liceum i od szóstej klasy podstawówki interesuję się grafiką komputerową. Chciałabym opowiedzieć o moich dwóch pracach. Pierwsza praca to Chłopiec na rowerze. Inspiracją wyglądu chłopca jest tytułowy bohater bajki Mały Książę. Zazwyczaj jak zaczynam rysować, to na początku robię kolorowy szkic. Później dodaję coraz więcej szczegółów i pod koniec przechodzę do wypełnienia kolorem rysunku. Następnie staram się dodać cienie i szczegóły, aby praca była bardziej ciekawa. Tak też zrobiłam, tworząc tą pracę. Następnym obrazkiem, który chciałam zaprezentować, to Dziewczyna i okno. To moja ulubiona praca. Jej zrobienie zajęło mi około siedem godzin. Tutaj również zaczęłam od szkicu, jednak w tym przypadku był on znacznie bardziej niedokładny. Dlatego starałam się przechodzić od najmniej szczegółowego szkicu do najbardziej. Końcowo możecie zobaczyć dwa szkice, a następnie czarną obramówkę rysunku, która posłużyła mi do wypełnienia kolorem pracy. Pomalowałam również kartkę na brązowo-szary kolor, aby trzymać się ciemniejszych odcieni. Następnie wypełniłam kolorem ścianę i dodałam zasłonę. Później posłużyłam się pędzlem z gotowym wzorem do wykonania tapety. Na tym etapie dodałam również cienie przedmiotom na obrazku w celu uzyskania większego wrażenia trójwymiarowości. Na końcowym etapie pracy dodałam różowe światło, które źródło ma za oknem, oraz przyciemniłam pokój w miejscu, gdzie nie docierała różowa poświata. Usunęłam również czarne krawędzie. Do stworzenia obu prac używałam programu o nazwie Clip Studio Paint. Robienie rysunków grafiką komputerową jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące. Pozwala odciąć się od codzienności i skupić tylko na tym, co się tworzy. Najczęściej kiedy rysuję, to słucham muzyki i dlatego moje prace zazwyczaj przedstawiają świat, który przychodzi mi na myśl podczas słuchania różnego rodzaju utworów. Grafika komputerowa pozwala zrozumieć mój świat artystyczny i wymaga ode mnie wielu czasu na dopracowanie wszystkich szczegółów w taki sposób, aby moja praca oddawała dokładnie to, co chciałam pokazać.